Cześć, Papa's Pancakeria To Go 2, odcinek 23 i 24 dzisiaj. Ponownie Pancakeria, znaczy odcinki z Pancakeria To Go ponownie są bonusowymi odcinkami, nie? Bo tak zdecydowaliście ankietą, znaczy w ankiecie, żeby w środę były bonusowe odcinki z naszej Pancakerii i w sumie to o, ostatni przyspieszacz możemy kupić i akurat dostępny przyspieszacz, bo to nie oznacza, że mamy koniec upgrade'ów, bo no nie ma naklejki jeszcze za upgrade'y. Jeśli chodzi o Kaktusa McCoya i Sushirię, które też trafiły do statusa bonusowych odcinków na ten miesiąc, no to one no już nie będą w tym miesiącu już się nie pojawią jako odcinki bonusowe, bo już nie ma piątku i znaczy piątki i soboty do końca miesiąca już są wolne, nie? Już są wakacje kanałowe, więc dopiero od sierpnia mogłyby się pojawiać, ale w sierpniu myślę, że zrobimy sobie, nie wiem, jeszcze raz ankietę. Wtedy nad nim te odcinki, te bonusowe bym puszczał również w wybrane przeze mnie dni, ale no na razie jeszcze nie wiem w które. Pomyślę i będziemy wybierać. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to tak. Ostatnio było Banana Cream Pie. Maple Mountain dzisiaj zrobię. Nie było to jakiejś reguły do tego? Niestety za szybko zapominam, jakie te reguły w niektórych papasach miałem. Bo wiem, że tylko do To Go rzeczywiście jakąś regułę mam. Do papasów To Go. Do papasów HD i tych innych to tam leci bez reguł. Tylko Skupiria HD ma teraz coś wyznaczone. No to zacznijmy. Moe jest nowy. Pancakeria To Go 2.
Możemy oba przyspieszać. Zrobimy od razu 4. Taylor. Popcorn i soczek. Nie, nie ma do popcornu, to nie hot dogeria. Soczek i kawę zrobimy <clears throat> już za chwilę. Ok. Jeszcze dwa do Maple Mountain. Elle też zamawia naleśniki, to jeszcze kolejne dwa. Naleśniczki, teraz maple syrup. Masełka. Pierwsze zamówienie bez perfekta. Marty. U niego są tosty. To dla Closera. <clears throat> Teraz Maple Mountain pierwsze. Maple Mountain drugie. Jesteśmy w Holidayu Starlich Jubileusz. Maple Mountain trzecie. Soczek i kostki lodu.
Bluza z kapturem. I Janana. Też chcę Maple Mountain. Nie wiem, czy dobrze wybrałem te tosty. Czy dobrze myślę, kto jest dzisiaj closerem. Zaraz sobie sprawdzimy, jak closer przyjdzie. Perfekt. I mamy closera. Czy dobrze przygotowałem? Tak, dobrze przygotowałem. Bardzo dobrze przygotowane. Ok, teraz Maple Mountain drugie. Trochę nie słabo wyśrodkowałem tego naleśnika. Kawa. Tutaj też coś z tym wyśrodkowaniem nie wyszło. Są gwiazdki, maple syrup i gwiazdka ciasteczko. Kawa i śmietana, czy mleko to jest raczej.
Perfekcyjnie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. To był odcinek 23. Rank 14. Po wakacjach kanałowych mamy jeszcze jedną środę, więc też jeszcze będą wtedy odcinki bonusowe z Pancakeria To Go. Czyli w tym miesiącu przerobimy odcinki aż do 26. Nie wiem, czy tu się rynny klika, poklikałem je. <clears throat> No to do zobaczenia, cześć.